No tak, bo sobie zrobimy taki próbny i po prostu jego jutro nie będzie i tak widać.
No, dobra. Dałem, rozpocznij stream. Mamy, zaraz zaczynamy. Widać tam coś już?
Na razie się nie pojawiło. Bo to też trochę potrwa, zanim się to pojawi trochę.
Ale ja też na tym patrzę, chyba że trzeba odświeżyć stronę, nie?
O, jest. Jak sobie kliknie pan w wideo, to już będzie. No i ja na przykład już to widzę, więc teraz
Ja tu jeszcze nie, kręci mi się. <laughs> Kółko mi się kręci.
no, czyli jest opóźnienie, to już widzę, że jest opóźnienie.
A jest. Herbert Challenge, transmisja na żywo, aktualnie na żywo. No dobra, zaraz zaczynamy, widzę. Ale nie widzę tego, że...
Jest takie opóźnienie duże na razie.
To na pewno będzie z opóźnieniem, nie? Bo żeby nie podpowiadali, nie? <laughs> Na przykład, czy coś. Ludzie.
No, tylko właśnie, bo problem teraz będzie z tym drugim komentatorem.
Będzie drugiego komentatora.
Nie będzie?
Nie, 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 nie. No pisali, że Mateusz raczej nie.
No to
No to chyba ja będę wszystko komentował. Chyba że no chcesz, że jakoś się podzielimy, albo nie wiem, jeden mecz ty, jeden ja, albo...
znaczy, bo to jest strasznie ciężko teraz zrobić, bo tak jak mówię, ci komentatorzy oni zazwyczaj siedzą koło siebie, nie? I jak jest takie opóźnienie, to na przykład pan poda, załóżmy, jakąś informację i ja potem ją podam, a ona już była, nie? No i to jest też takie.
Ale możemy się tak umówić, że będziemy się przyłączać, że jeden mecz ja zrobię, a drugi ty na przykład, nie? Że nie będziemy we dwóch komentować, tylko jeden będzie komentował cały turniej, znaczy jeden mecz, nie? Rozumiesz?
Mhm.
Ale to byś musiał też mieć wszystko poustawiane, nie?
No.
Bo ty będziesz co będziesz?
No.
Moderatorem, nie? To co będziesz tam robił?
No, znaczy ja myślałem, że po prostu pan, żeby komentował, a żeby nie sprawiało to panu takich problemów jeszcze ogarnianie streama, to ja bym go po prostu oglądał i wie pan, coś się zepsuje, no to ja od razu tam na Messengerze do pana piszę, że to, to i trzeba poprawić, nie?
No. No, no. Dobra, no super, bardzo się przyda, no. <laughs> Dobra, ja spróbuję, no.
Tylko na początku tak jakby mnie nie będzie, bo rano mam badania, a potem mam jeszcze spotkanie z lekarzem po prostu z Katowic i...
Mm. Okej.
Ale potem już sobie będę oglądał. I teraz na przykład, to też jest na przykład fajne, że od czasu do czasu, załóżmy jak jest przerwa, to żeby spojrzeć sobie na czat.
Mm.
Ja na przykład coś teraz napiszę, nie wiem, dam kropkę.
Czekaj, a za każdym razem muszę robić to efekt przejścia?
Jak zmienię na przerwę i daję ruchome tło i przejście, tak? Widać to teraz? Zmieniłem na przerwę.
No i jest to opóźnienie, tak jakby o, to powinno... O, i teraz się już pojawiło, nie?
Mhm. No tu jeszcze ja nie widzę, jak sobie odpaliłem YouTube'a. Jest przerwa, dobra. No tu jeszcze ja nie widzę, jak sobie odpaliłem YouTube'a.
A powiedz mi... O, ja teraz na przykład odpaliłem kropkę, nie?
Mhm. Jest przerwa, dobra.
I pan, jak najedzie sobie na mnie, na ten nick, bo to jest ja teraz na przykład odpaliłem kropkę, nie?
A powiedz ja nie widzę, jak sobie odpaliłem YouTube'a. Ty czekaj, czekaj, bo ja siebie podwójnie słyszę teraz. Jest przerwa, dobra.
I pan, jak najedzie
A powiedz
Wyciszyć sobie
sobie
ja nie widzę, jak
najlepiej tego
na mnie, na ten nick,
sobie odpaliłem YouTube'a.
streama, bo to właśnie teraz będzie przez chwilę
bo to jest ja teraz na przykład odpaliłem kropkę, nie?
Ty czekaj, czekaj, bo ja siebie podwójnie słyszę teraz.
słychać i się można pogubić w tym.
Jest przerwa, dobra.
I pan, jak najedzie sobie na mnie,
A powiedz ja nie widzę, jak Czekaj, wyłączyłem tego YouTube'a, bo zgłupiałem. <laughs> Dobra.
w sensie YouTube'a sobie założyć, tą stream, tylko go wyciszyć, bo tam będziemy potem robić właśnie te, nadawać uprawnienia moderatora i tak dalej, bo
No. No. Aha.
no, nie mam na początku takich możliwości. Nie?
No. Czyli muszę wejść to z powrotem. A co mam podać temu informatykowi? Ten link, co tobie podałem, tak?
Teraz zauważyłem, że lepiej by było, jak wejdzie sobie pan w YouTube'a na tą transmisję, tak?
No.
I jak ją zacznie pan oglądać, to wyżej jest ten link, tak jakby już prosto do tej transmisji, czyli osoba, która w niego kliknie, wejdzie od razu tutaj na ten napis przerwa, załóżmy, nie?
Mhm. Tak, tak. To skopiować i wejść.
Czyli no, tylko jutro, nie?
Ale czekaj.
Bo jutro będzie inny link.
Ale jutro.
Jutro dopiero, no.
No właśnie. No, bo jak wyjdę z tego i wejdę, to będzie inny link.
No.
Właśnie, dobra.
I teraz ja napisałem komentarz na czacie i powinno, tak mi się wydaje, tak, na YouTubie.
Mhm. Tu na YouTubie. Na YouTubie, tak? No.
Powinno być tak, że jak pan najedzie na mój nick, to po prawej stronie pojawi się trzy kropki i tam powinno być nadaj uprawnienia moderatora czy coś takiego.
Mhm, czekaj. Ja już to wczoraj widziałem tego z tym moderatorem, jak wyszło, że to musi być zweryfikowane, nie?
No.
Ty, ale popatrz teraz tak, bo ja tu mam odpalonego tego CS-a u mnie w komputerze, ale to będzie u nich, u chłopaków. Oni mają ten dostęp do tego, do serwera.
Tak, tylko że jak pan wejdzie do nich na ten serwer, to tam oprócz wybrania, że się jest po terrorystach albo po antyterrorystach, to jeszcze jest opcja wybrania obserwatora, nie?
No, no, no. Aha. To oni mnie włączą tutaj, dołączą do tego.
No oni panu wszystko wytłumaczą, bo oni raczej powinni wiedzieć, jak się dołącza do tego, żeby obserwować.
Ale to ja mam mieć odpalonego CS-a u siebie w komputerze swojego?
No tak, bo pan stamtąd będzie oglądał. W sensie, powiem tak, nie będzie.
Aha, ja będę u nich na serwerze, rozumiem, dobra, dobra, rozumiem. Muszę mieć odpalonego CS-a, będę u nich na serwerze.
Tak, no.
Oni mnie jakby zaproszą, tak, tak.
No. Tak.
Tak jak zapraszają do drużyny, to...
I komentuje też pan z CS-a, nie?
Okej, dobra. Dobra, co teraz mam zrobić? Mówiliśmy? Czekaj, bo mam już tu dwie te transmisje na żywo, bo drugi raz wszedłem.
<clears throat>
Jeden oglądający, tu, to ty, nie?
I teraz.
To tam wchodzę.
Tak.
Mam wejść na to, żeby to leciało.
No. I wyciszyć od razu, bo znowu będzie podwójny głos
No.
i teraz jest ten komentarz od Ditrex, nie? To jestem ja.
Nie ma, nie widzę.
Na czacie. Teraz jest ten komentarz od Ditrex, nie? To jestem ja.
Czekaj, gdzie mam to wyciszyć?
Napisałem jeszcze raz kropka.
Tu.
No w tym, jak sobie najdzie pan na filmik, to na dole jest ta taka.
No, jest, jest. Nie ma twojego komentarza, nie widzę.
Po prawym rogu powinien być czat.
Nie ma, nie ma, nie ma komentarzy.
Ja już na przykład się wysłałem już trzy kropki, nie?
Mam tu, że w tej chwili oglądają dwie osoby. No, czyli ja i ty. Transmisja rozpoczęta 7 minut temu, ale komentarza nie ma.
No tak. A po prawej stronie?
A, tu jest, jest, dobra, jest, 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 po prawej.
Po prawej stronie. No.
No jesteś.
I najechać na mnie i będą takie trzy kropki też po prawej stronie.
Najeżdżam na ciebie, ale się nic nie dzieje. Kropki mam trzy.
No się
A, jest, dobra, mam. No.
I jakie tam są te możliwości, jak pan w nie kliknie?
Zgłoś, usuń tymczasowo, wycisz użytkownika, ukryj użytkownika na tym kanale, ustaw jego jako moderatora.
I to trzeba kliknąć.
Ditrex jest teraz moderatorem twojego kanału. Dobra.
No i mi na przykład się teraz pojawiło i ja teraz mam taki klucz obok siebie i po prostu mogę teraz też trochę więcej tych rzeczy porobić, typu, nie wiem, ustawianie limitu, w sensie, że na przykład, nie wiem, że żeby nie pojawił się spam, no to załóżmy jeden komentarz na minutę, nie?
No.
No ale to jest bez sensu takie coś ustawiać, to taki przykład podam.
Ja też muszę mieć YouTube'a odpalonego, tą stronę?
Nie, tego już pan nie musi mieć, bo po prostu ja to będę widział. Jak coś się będzie działo, to pan to zmienia w OBS-ie, nie? Bo panu jest potrzebny tylko OBS.
Czyli... No dobra.
Na początku tylko odpalić YouTube'a, żeby ten link podać informatykowi, nie?
Tak, tak. Okej, dobra.
I teraz tak, jak wejdzie pan sobie do CS-a, to jeszcze sprawdźmy tą scenę z grą już bezpośrednio.
Czyli uruchomić CS-a.
No tak.
No, musi się ten uruchomić. No, jakoś długo mi to idzie. <clears throat> Kurde, tu już dyrekcja chce, żeby to było ten, żeby zrobić drugi turniej miejski między szkołami. <laughs>
<laughs>
Się nie chciała zgodzić. <clears throat> Fajnie, nagrody ten ogarnięte. Będzie jednak po 50 zł, ale w formie bonu do Empiku. Czyli zwycięska drużyna dostaje 250 zł, no po 50 na każdego, nie? W bonach. No, że gotówką to tak mówiła, że w szkole nie wolno, nie? Tak dzieciom, <laughs> znaczy no w ogóle, nie? Jakby tak dzielić, nie? Że to lepiej właśnie jako bony. No ale i tak, tak fajnie, nie?
No.
5 dych, kurde, no to coś tam sobie zawsze można wybrać. <clears throat> Czekaj, uruchamiam się to, mam tutaj trochę słabszy internet, ale jutro będzie ok. <clears throat>
I poklikać tam trochę w grze.
No. Ścina Discorda teraz. Halo.
A ma pan za...
Halo? Słyszysz? Halo, halo? No i? Halo? Co? Słychać? Widać?
Trzeba w OBS-ie. Halo?
Co trzeba?
Halo?
Zmienić na...
Nie słyszę, nie słyszę. Halo? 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 No halo? Halo?
Halo, halo.
No teraz.
No, czyli prawdopodobnie ładowało się wszystko.
No, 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 no. Teraz jest słychać, dobra. To co mam zrobić teraz?
Dać ten, zmienić scenę z przerwy na CSGO.
Mm. Mm. Jak daję CSGO, to daję turniej i efekt przejścia.
Tak.
Kurde. No i?
No i trzeba teraz wejść do CS-a i poklikać trochę w nim, bo ja widzę na razie czarny ekran na streamie.
No gram w CS-ie. Jestem na tym. Na warsztacie.
O kurczę.
To widać, czy nie?
O, teraz wskoczyło, no widać fajnie. Mogę nawet zdjęcie panu wysłać na tym, na
Ale czekaj. W transmisji mam przerwę jeszcze. Jak patrzę na tym, na YouTubie. A ty masz granie?
No ja mam. Na tym, na Messengerze wysłałem panu zdjęcie, że jest.
Okej, zobaczę.
No, ekstra. No, czyli,
No i nawet widzę, że nie znaczy czasami są, widzę, zacięcia, ale
wiesz co, ale tu mam inny internet, bo nie jestem u siebie w domu, także u mnie mam trochę mocniejszy, także
aha. No, bo właśnie, bo teraz jak pan nie jest u siebie, to na przykład ten bitrate też się potem zmienia, nie?
no.
To, co ustawialiśmy, wie pan, to, co namierzyliśmy razy 1000 i tak dalej, nie?
Tak. No, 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 no.
Więc jutro jakby dalej były zacięcia, a będzie pan u siebie, to po prostu, no napiszę panu, co trzeba zrobić, nie?
Mhm. Dobra.
Możemy ten, na najwyżej po prostu się zmienia wtedy bitrate na troszeczkę mniejszy.
Mhm.
Tylko jeszcze muszę zobaczyć u siebie, czy da się zmienić podczas streamu taki bitrate, czy się już nie da.
A, czy trzeba wyjść, nie? Czy nie trzeba będzie wyjść? To ile lepszy, jak jest ten bitrate?
Znaczy, no to zależy od internetu, nie?
A wiesz co, tu ciągle na YouTubie widzę przerwę. U siebie. Dziwne.
A ma pan załączony, żeby sobie szedł stream, czy zastopowany?
Jest... Idzie stream, ale mam jakby podświetlone. Zatrzymaj stream, tak? Jak dam zatrzymaj, to zatrzymam.
W sensie na YouTubie, czy ma pan zatrzymaną transmisję?
Mhm. A napisz coś, jakiś ten komentarz, bo tu nie widzę, komentarzy nie ma. Ale jest, że oglądają dwie osoby, transmisja zaczęła się 17 minut temu, ale nie... A jesteś, dobra.
To teraz jak ma pan tą transmisję na żywo cały czas, to niech pan sprawdzi, czy się da zmienić bitrate.
Gdzie to było? Ustawienia znowu?
Ustawienia i wyjście i tam będzie przepływność bitrate.
No. Wyjście, przepływność. Przepływność, bitrate, mam 8,5 tysiąca.
I może pan zmienić?
No, mogę.
No to pół biedy, bo chodzi o to, że wie pan, że gdyby nagle internet się pogorszył i trzeba było zmniejszyć bitrate, to żeby nie było takiego problemu, że trzeba zatrzymać stream, nie?
No, wiem, wiem. Mhm.
No, tylko też trzeba pamiętać o tym, że za każdym razem jak pan tak jakby minimalizuje grę, przechodząc do OBS-a, to na streamie to się wszystko zacina.
Mhm. Mhm.
W sensie, że jest taki stop, nie?
Wiem, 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 wiem.
No.
To będzie.
Dobra, jest 8,5 tysiąca na razie, nie?
No, ale bo to jak będzie pan u siebie, to myślę, że nie będzie.
Ja sobie to sprawdzę u siebie sobie zobaczę ten.
No, jak coś, to nawet zmniejszyć, to nie ma problemu. No, ja sobie na przykład jak miałem, jak nie wiedziałem o tym, czy wszystko jest ok, to sobie zmniejszałem, na przykład miałem, załóżmy 9 tysięcy, to sobie zmniejszyłem 8,5 i sprawdzałem, czy wszystko idzie płynnie, nie?
No. Okej. Ty, a ten link.
Tylko ja też miałem trudniej, bo ja byłem sam, nie? A pan, że właśnie, że ja to będę oglądał, no to też trochę to inaczej będzie.
Aha. No. Będziesz wiedział, dasz mi cynk. No, no, no. Dobra, to chyba wszystko, nie?
No, także myślę, że
Na razie wszystko. To jutro to uruchomię wcześniej i podaję link Stasiowi, on daje to na stronę, no a chłopaki potem ten odpalą grę i będziemy się łączyć już.
no. Mhm. No tak. Znaczy, to jak oni mają własny serwer, to będzie pan musiał do niego wejść i kliknąć jako, że obserwatorem się jest, nie?
Tu. No. No, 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 no.
Bo oni nie mogą zaprosić pana tam.
Oni mi to powiedzą, no na pewno.
No to myślę, że wszystko się uda, nie?
Dobra. Tak, trzymamy kciuki. <laughs> To już zamykam to powoli.
Bo powiem panu, że nawet jakby lagowało, załóżmy zaraz zaczynamy i przerwę, to ja bym się tym zbytnio nie przejmował, bo i tak cały czas będzie przeważnie gra, nie?
No.
Ten CSGO, tak? No.
A teraz co mam zrobić? Zatrzymaj stream?